Ale pójdę po te szczypce. Nie chce mi się go brać do ręki.
Czwarty szczupaczek już na tą obrotówkę. To jest ten kolor taki różowy. Obrotówka przeze mnie robiona. Jest tam już film z nią. To jest taki róż. On tak fajnie się mieni. Podchodzi szczupaczkom ten kolor. Siedzi następny. Ten troszkę większy. Na tą samą obrotówkę. Ale już się robią takie grubiutkie. Wczesna jesień się zaczyna. Płyń.
Zaczyna kropić, ale jeszcze bardzo nie leje. Tu jeszcze chwilkę porzucam. No nie jestem tu długo, może 20 minut. To jest zbiornik, który mam po drodze wracając z pracy. Ale dzisiaj się udało tak wcześniej skończyć i myślałem, że tak na godzinkę, dwie sobie wyskoczę, ale no jak będzie padać, to nie przygotowałem się tak za bardzo na takie warunki. Chyba że długo nie będzie lało, to przeczekam w samochodzie chwilę. No to już szósty szczupaczek na tą obrotówkę. Tak naprawdę drugi wypad za szczupakiem na tą blaszkę. Coraz bardziej zaczyna kropić. No będę zmuszony chyba się schować. Jeszcze z jeden rzut. Zobaczę, jak nie będzie bardzo padać, to jeszcze może wyjdę. No już takim grubym ładuję. Dobra, muszę przeczekać. Coś tam delikatnie przystaje. Trzeba korzystać z okazji, bo nie wiadomo, co to za chwilę może być. Zachmurzone jest dookoła. Pogoda typowo szczupakowa. Słoneczko się przebija. Pada deszczyk.
Jest godzina, teraz będzie, nie wiem, około 14. Rano przed pracą już nie połowi, bo jest ciemno. Przejaśnia się dopiero gdzieś po 6. No, może koło 6. W lecie lubiałem sobie rano pojeździć za szczupakiem od 5, tak jak sobie żerował. A nie zawsze się ma czas na te rybki. Dlatego taki popołudniaczek to mile wskazany, jak się udało wyskoczyć. Tu jest droga taka przelotowa. Niedaleko jest mostek. Ja na razie tutaj rybki jeszcze szukam, bo jest... No tu jest płytko. Tu jest, ja wiem, do 80 cm może. Może na dnie. Tam dalej zbiornik ma no kilkanaście chyba już metrów. Także tak głęboko na razie jeszcze nie ma co próbować. Są już chłodne noce i dzień też jest po 11 stopni. Ale jeszcze ten szczupak raczej na tych płyciznach, na tych stołówkach siedzi tak zwanych. Gdzie tej małej, młodej rybki jeszcze jest. Choć na tym zbiorniku miałem fajny odjazd. Jest film z tego zrobiony. Ale podejrzewam, że to chyba był sum, bo jechał jak chciał. Też na małą obrotówkę. Dwójkę z Savage Geara. No i przestało padać.
Ale zmienna ta pogoda. Raz słoneczko, raz deszcz. Jak zajdzie słońce za chmury, to zimno. No widać, że już ta jesień się zbliża małymi kroczkami. Dobrze, szczupaczki się odpalą. Okonie się odpalą. Zmiana przynęty. Nie chce mi się wiązać drugiej wędki, tamtej wędki. Wziąłem sobie drugą okoniówkę. Spróbuję na tamte jeszcze jakiegoś okonia może skusić i za chwilę wracam.
Wygląda na to, że się okonie jeszcze nie odpaliły. Albo im dzisiaj pogoda nie służy.
Albo tu nie ma okonia. Jestem dopiero drugi raz na tym zbiorniku, także ciężko określić. Teoretycznie okoń powinien być wszędzie. Jeszcze mnie ciekawi tam pod most pójść zobaczyć. Zobaczę, jak tam da się dojść, bo jest wysoka trawa. Popadało, nie chciałbym się za bardzo moczyć. Jak będzie jak dojść, to jeszcze... O! A jest okonek. Ale maluszek. Czyli są okonie. Konie są wszędzie. Taki maluszek. Idę zobaczyć pod ten most jeszcze. No jestem, udało mi się dojść. Co prawda wyciąłbym araba pięknie. O, tu jest płytko. Za ciężką główkę trochę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan ma rybę?
Jeszcze nie, mam nadzieję, że będę miał. Nie złowiłem tu jeszcze, ale...
Ja się nazywam Piotruś Bigos.
Cześć Piotruś. Uważaj, bo tu jest ślisko.
Ja się przewrócę coś.
To dalej nie idź, bo tu jest woda, widzisz?
Mhm.
A my jedziemy. A ja myślę, że
Idź, idź do mamy, bo tu ślisko.
ja nie wyjdę.
Pomóc ci? No i jest oksik, kolejny. No już nie taki mały. A co to jest? O, ładny oksik. Ten już jest ładny. A to nie oksik. Co my tu mamy? Kleniuś? No ładna rybka.
O, chyba wiem, gdzie następnym razem przyjadę sobie. Nie na godzinkę, dwie, tylko na dłużej. Popatrzcie. Z takiego dopływu. Żegnam Was z tego miejsca. 2 godzinki łowienia, 3 gatunki ryb połowione, także jak się podobało, łapka do góry. Zapraszam na kolejne materiały.